Homer, ty jebany frajerze, twój serwer laguje, jakby stał na rowerze, gracze już pizgają klawiaturą w ścianę, a ty, tłusty pedale, tylko siedzisz i żresz na zmianę. Twoje M C to jebana parodia. Admin to Homerka jebany zapytania? Ty się dobrze czujesz? Z takim zarządzaniem sam się wykopujesz, lagi napierdalają, wszystko się jebie, a ty na Discordzie robisz dramek z siebie. Kropka, ogarnij się, Homer, bo graczy braknie, zaraz serwer upadnie i kurwa jebniesz na dno, dokładnie.